O kurwa!
Kurwa, kopci mi się z motoru! Przegrzałem silnik, kurwa jego mać! Kurwa! Wow! Zajebali, zajebali, widziałem to! Bo może im coś się stało, ty. Nie, ja też miałem farta, ja też miałem farta. To wszystko dobrze?
Nie!
Kurwa, powiem ci, że na żyletę się zmieściłeś.
Wiem, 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 ja sam zwariowałem, zwariowałem to.
Jak ty przejechałeś?
Ja byłem pewny, że już ja zamknąłem oczy, ja zamknąłem oczy.
No już, już, już. Tylko zabieram mu telefon.
Ty, co się stało?
Co? Ja pierdolę, co jest?
Co jest, kurwa?
O ja pierdolę, U F O, U F O!
Nie widzę!
U F O! O kurwa! Apokalipta! O ja pierdolę! Kurde, coś się dzieje!
Uwaga, robię, robię teraz Indora. Więcej tego nie powtórzę.
A ile masz na koncie?
Sporo.
Jezu! Sąsiad, kto tak drze ryja?
Dobra, kobieto, Cicho tam.
kurwa. O, ty szmulo, wyłaź na zewnątrz, to się policzymy, co?
O, ty kur... chodź.
Dobra, dobra, chodź!
Ja ci za... Ty Y, znaczy...
Spokój!
Oj, oj, ty głupi psie. Nie sraj mi na dywan.
Nie szukaj wymówek, babo, tylko chodź na zewnątrz. Widzimy się na klatce.
O kurde, idę to oglądać.
Dobra, ty idź spać.
Dobra.
No, pa. Szybko. Okej.
Ostatnio muszę przyznać.
O! Co to jest?
Nie wiem.
A czemu to tak z torbą?
Idę po tą babę znowu, kurwa.
Co, nie daje spać? Kto to tak się widzi?
Będziesz się biła?
A, to już wiemy, kto się wydzierał.
Będziesz się biła, czy nie?
No co ty chyba szalałeś? Nie.
Myślę, że po ostatniej rozmowie...
Ale się przyjęło. Przyjęło się w fest.
Um.
Trochę śmierci.
Jakie śmierci, Monika? Rukola, szynka parmeńska, to nie jest smród, to jest zapach luksusu.
Fenomenalne.
Masz tutaj jeszcze więcej. <laughs> No co jest, kurwa, trochę smrodu z ryja, co? A, nie mów, że ty pachniesz.
A, a.
Nie wiem, Grande wczoraj...
Oh yeah, no nieźle w sumie.
Tak.
Ty, bo Ap April!
A, ona ma... E, ona, E, ona się buja z jakimś doktorem, kurwa, habilitowanym, rehabilitowanym, tylko doktorem, w jakimś garniturze, w, ki w tilcie, kilcie zajebanym.
Słucham?
Gdzie idziesz? Co ty robisz?
Żadnym doktorem.
Nie mówię do ciebie, tylko tamta Charlotte, co miała się jebać ze mną w klubie Bahama, kurwa, dwadzieścia cztery się buja z jakimś lamusem.
okay. Ej, Nie obrażaj!
E, halo?
Ty coś ode mnie chciałeś?
E, nie, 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 myszko, nie, nie, tak to sobie siedzę pod komendą i... i jechałaś...
A nie, no bo ten... No, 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 mów.
Y, widzicie, że tam jechałeś, chciałem ci po prostu pomachać, że ci małego, miłego dzionka.
A, okej, dobra, myślałam, że coś chciałeś.
No.
dobra,
No, jak coś odezwonił, papatki, hej.
Tak?
No, z jakimś kurwa komendantem się kurwa buja, wiesz, co to w ogóle ma być, stary, nie?
zapytam
Ja czy tam z komendantem kurwa tego, komendantem.
Dobra, będę tęsknił.
Y, szpitala, tak, komendant szpitala, kurwa.
Go!
Kurwa. Ja pierdolę.
Kurwa jebane, patrz jak jadą.
Gówno jebane.
Dojadę was, patrz! Już dojeżdżam.
Dawaj, bierzemy ich, dawaj, dawaj.
Już was biorę.
No,
No.
Jeszcze, jeszcze, jeszcze trochę, dawaj, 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 nie bój się.
Ja na zakrętach jestem lepszym kierowcą.
Dokładnie, zobacz, zobacz, zaraz wjadą w ścianę. Pa, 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 pa. O, o, dobrze, patrz, no i co? I już minus
Ty kurwa.
Esa! Pano, o ty kurwa!
O, to.
Coś mnie jebnął. O, o kurwa.
A! Ała! A! O! O!
Kurwa,
o!
Ale zajebałem deskę, kurwa.
O kurwa.
Ała!
Dobrze, że pasy miałem zapięte.
A!
Ja pierdolę.
O kurwa.
Ała!
W bagaju.
A, to wy gadaliście o zezwoleniu i tutaj widzę już się naradziliście.
Tak. Tak, tak, tak. Jakby... Właśnie nie, nie wiemy ogólnie, może by komendant był w stanie nam poradzić. Zastanawiamy się, czy jedno zezwolenie brać, czy dwa zezwolenia na początek. W zasadzie jak będziemy chronić tutaj jakieś instytucje obywateli, no to niepotrzebne są dwa pistolety, prawda? Jed... No nie wiem, czy tak na początek.
No ale to jaka działalność to jest też pytanie.
Proszę pana, to jest agencja e, Bodyguard Escape Room, de, e, tak, e, ochrona, takie, taka sytuacja.
Co on pierdoli?
Dobra, panie, w skrócie.
Jaka ochrona, taka sytuacja?
Ochra...
Co to znaczy?
Proszę pana, Proszę pana, w skrócie. Dostajemy zlecenie na ochronę danej osobistości, jakiegoś V I P. Potem zajmujemy się, wozimy kurka za szoferów, ochraniamy ogólnie.
A, okay.
Dokładnie, no, o tym mówię panu.
no, to do tego mieć też wykwalifikowanych ochroniarzy, bo nie każdy może dostać taką licencję, nie?
Mamy wyścigi.
Chcesz się ścigać, to...
Ta, ta.
Tak? Pod komendę? To czekaj, no dobra, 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 dobra.
Tylko nie zabij nas, nie rozpierdol nas.
Nie, w życiu, kurwa.
Świeżo po bandażu jestem.
Ale jedziemy zgodnie z G P S-em.
Z G P S-em zgodnie?
Tak.
A czemu?
Bo ja już wiem, co ty masz zamiar zrobić.
Kurwa, patrz jak mnie zna. No dobra.
Trzy.
Czekaj, czekaj, czekaj!
Dobra, teraz. Sumin, odliczaj.
Trzy, dwa, jeden, go!
Esa! Pasy zapnij!
Przewaga, przewaga, spoko, bo...
Esa.
Patrz co on robi, patrz co robi, Mike! Dobra, zaczynam od początku. Kurwa!
Ale kurwa.
A.
Wow, ale wyścig, ale drifta walnął. Trzymaj mu się na gonie spokojnie, bo to ma dużą moc. Nie dociskaj do mocy, do końca.
Ej, kurwa!
Au!
Ała! Na chuj on jedzie?
Au! Au!
Ała! Dobra, ale on ściął, kurwa, myśmy według G P S-a.
Spokojnie, weźmiemy go na długiej.
Dobra, ała.
Paralizator dostanie w oponę i chuj.
Kurwa, zjebałem. Tak bardzo zjebałem.
Dobra, sekundy, sekundy. O, o, przeparkowanie wozu i chuj.
Cicho, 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 cicho. Przypał. Dobra, nic nie będzie, nie widział.
Ałak!
Sorry, pedały mi się pomyliły. Przepraszam cię. Wygrałeś, Mike, ale daliśmy ci wygrać.
Tak, tak.
Dobrze, Mike.
No. To ja śpiewam. <clears throat> Pora zakończyć już spotkanie nasze dziś. Cicho nadchodzi sen, do łóżka pora iść. Już czas, już czas pożegnać się. Dobranoc, już czas na sen. Ja wiem, że znów spotkamy się, więc nie martwcie się rozstaniem, o nie. Dobranoc, mamusiu, dobranoc, tatuś.